Cześć, przed Wami kolejny odcinek Ras Age of Sigmar, serii, w której opisuję istoty zamieszkujące uniwersum ośmiu krain. Ostatnio poruszałem temat akolitów Tzeentcha, grupy śmiertelnych ras czczących architekta losu. Dzisiaj natomiast porozmawiamy sobie o kolejnej, po wyznawcach Tzeentcha i Khorna, nie tyle co rasie zamieszkującej krainy, a bardziej o szeroko pojętej grupie śmiertelników, którzy oddani są kolejnemu z bogów chaosu, Slaaneshowi. Mówi się pośród zakazanych kultów rozsianych po ośmiu krainach, że Slaanesh to najpiękniejszy z bóstw chaosu. Podobnie jak swoi bracia, Slaanesh jest znany pod wieloma nazwami, takimi jak Mroczny Książę, Bóg Nadmiaru czy Lord Przyjemności. Aktualnie Slaanesh zaginął, pozostawiając swoich wyznawców samym sobie w cierpieniu, podczas gdy inni bogowie chaosu są z tego powodu zadowoleni ponad miarę. Ze względu na swoje kaprysy i zdolność do zmiany zarówno formy, jak i treści według swych wewnętrznych pragnień, nie da się dokładnie określić, jak wygląda. Śmiertelnicy związani ze sztuką często przedstawiają Slaanesha jako parodię ludzkich pożądań. Z powodu tego, że Slaanesh zawsze starał się o to, aby nigdy nie pojawiać się dwa razy w ten sam sposób, jest bardziej nieopisywalny dla śmiertelników niż jakikolwiek inny bóg chaosu. Najczęściej opisuje się go jako półmęską, półżeńską postać z rogami lub jako nieskazitelnego młodzieńca z doskonałymi, gładkimi kończynami i parą hipnotyzujących oczu, skrywających w sobie nieskończoną ciemność. Te formy są często ubrane w wystawne stroje, które raczej wyolbrzymiają formę Slaanesha niż ją ukrywają. Wielbiciele tego boga widzą go na przeróżne sposoby, na przykład w aspektach Oslana i Slaanesha. Istnieją w krainach również inne, bardziej ezoteryczne opisy spisane przez wrogów Slaanesha. Chrześcijańskie szkoły oświecenia przedstawiają go za pomocą melodii zapisanej na sześciotaktowej pięciolinii, używanej przez wielu ocalałych elfów ze strachu przed ściągnięciem wzroku odwiecznego nemezis swej rasy. Serafoni przedstawiają to bóstwo jako ikonę, kanciastą spiralę z każdym skrętem symbolizującą akt lub decyzję, która prowadzi głębiej do korupcji.
Slaanesh ma bardzo kapryśny umysł i każdego dnia przelatują przez uwięzioną formę tego bóstwa tysiące różnych nastrojów i zmian humoru. Mroczny książę czerpie wielką przyjemność z tortur. Dlatego uwięzienie tego bóstwa chaosu nie jest do końca czymś strasznym dla niego. Jak do tego uwięzienia doszło, opowiedziałem w kronikach Age of Sigmar, do których link pozostawiam w opisie filmu. Aktualnie Bóg nadmiaru najbardziej boi się tego, że wydarzy się coś nudnego w krainach, takiego jak na przykład wygrana Nagasza, który jest w stanie usunąć całą przyjemność i swobodę z ośmiu krain. Książę Ciemności poza tym uwielbia też smak dusz elfów, ponieważ mają one wysoce dostrojone emocje i są naturalnie namiętnymi, obsesyjnymi i skupionymi istotami. To rozciąga się również na ich bóstwa, które są dla Slaanesha nieodpartym celem. I chociaż to uwielbienie sprowadziło na niego zgubę i przez to uwielbienie pozostaje uwięziony w łańcuchach bóstw elfów, to marzy o tym, by w końcu się z nich wyrwać i pomóc swoim wyznawcom osiągnąć prawdziwą ekstazę. Wyznawcy Slaanesha pochodzą absolutnie z każdych zakątków ośmiu krain. Mogą nimi być na przykład wodzowie i szamani prymitywnych krwiożerczych plemion, ale również wyrafinowani i najbogatsi z mieszkańców wolnych miast. Generalnie do wyznawców Mrocznego Księcia zalicza się każdy, kto podda się swoim żądzom i nie zna w tym umiaru. Ci, którzy starannie ukrywają swoje wady i prowadzą podwójne życie, w końcu wiedzeni przez swe żądze docierają do punktu, z którego nie ma odwrotu. Przechodzą wtedy z sekretnego wyznawania Mrocznego Księcia do otwartego poddania się mu oraz ekstazie, którą ta wiara za sobą niesie, oraz głośnego chwalenia swego bóstwa. Również ci śmiertelnicy, którzy uważają się za nieomylnych i rządzą władzą absolutną, ostatecznie zaczynają zwracać się ku Slaaneshowi, ponieważ szanują tylko jeszcze większych tyranów od nich samych i z ochotą oddają się kontroli istotom od nich silniejszym. Wielu artystów, takich jak poeci, tancerze i muzycy, uwiedzeni pragnieniem doskonalenia swoich umiejętności z wyłączeniem wszystkiego innego, w tym człowieczeństwa, również kończą jako wyznawcy Slaanesha. Te zagubione dusze uzależniają się od substancji i zakazanych czynów, osiągając chwilowe, uzależniające spełnienie w rozpuście. To spełnienie trwa na tyle krótko, że z biegiem czasu stają się prawdziwymi hedonistami Slaanesha, otwarcie wyznającymi piękno Boga nadmiaru.
Hedoniści istnieli od zawsze, chociaż na przestrzeni dziejów nosili różne nazwy. Wyznawcy Slaanesha, zarówno śmiertelnicy, jak i demony, współpracują ze sobą, by szerzyć mroczne pragnienia Mrocznego Księcia. Śmiertelnicy, którzy są przez niego kuszeni, by oddawać się deprawacji i rozkoszom, jakie on oferuje, bardzo szybko popadają w taki stan umysłu, że pozostają na zawsze zagubieni w hedonistycznym odrętwieniu. Szukają później tylko coraz bardziej dziwacznych przyjemności, byle dalej doświadczać nowych doznań. Demony Slaanesha rodzą się z tych mrocznych emocji i można je przywołać w materialną przestrzeń za pomocą odpowiednich rytuałów. Zarówno te demony oraz śmiertelnicy, którzy je przyzwali, później wspólnie poszukują nowych ziem do podboju i skażenia ich w imię deprawacji Slaanesha. Jako że Mroczny Książę pozostaje uwięziony, to potęga hedonistów w ośmiu krainach słabnie już od dłuższego czasu. Z powodu utraty swego patrona hedoniści podzielili się na trzy główne frakcje, z których każda ma własne cele. Poszukiwaczy bogów, uzurpatorów oraz najeźdźców. Te trzy grupy, które walczą między sobą prawie tak zacięcie, jak walczą ze swoimi wrogami, owiane są ponurą sławą w ośmiu krainach. Poszukiwacze bogów, jak sugeruje ich nazwa, mają nadzieję na ponowne odnalezienie Slaanesha i przywrócenie księciu rozkoszy należnego miejsca w panteonie chaosu. Więzienie Slaanesha było długo skrywaną tajemnicą. Tylko bogowie elfów wiedzieli, gdzie jest przetrzymywany, ale iskra wysłana przez uwięzione bóstwo ponownie rozpaliła zapał wyznawców nadmiaru. Z kolei uzurpatorzy to potężni agenci Slaanesha. Ci, którzy zostali obdarowani przez niego wieloma darami i którzy sami planują stać się bogami i zastąpić Slaanesha. Uważają, że Mroczny Książę był słaby i sam pozwolił się schwytać, więc najlepiej byłoby, gdyby został zastąpiony kimś bardziej godnym tego miana. Jeżeli chodzi o trzecią grupę, to tutaj sprawa jest znacznie bardziej oczywista. Najeźdźcy nie przejmują się tym, co się stanie. Są całkowitymi niewolnikami własnych pragnień i nawet jeśli Slaanesha nie ma, nie widzą większego sensu w zatrzymywaniu się oraz w zatrzymywaniu swoich pragnień. Jeżeli już, brak obecności swego bóstwa uważają raczej za powód do świętowania. W końcu już absolutnie nikt ich nie kontroluje. Są wolni i mogą robić, co im tylko serca podpowiedzą.
A jak wygląda taka ścieżka śmiertelnych wyznawców Księcia Ciemności? Przez niezliczone tysiąclecia w krainach ci najbardziej zdeprawowani ze sług Slaanesha uwodzili mężczyzn, kobiety i bestie swoim pięknem, sztuką oraz zaklęciami i niezwykłymi umiejętnościami. Rozkoszują się swoją perwersją, znajdując bezbożną rozkosz we wszelkiego rodzaju ohydnych czynach. Jednak nawet najpodlejszego z tych hedonitów czeka długa droga, zanim dostąpi wszystkich błogosławieństw swego bóstwa. Ci, którzy w końcu staną się wybrańcami Boga Przyjemności, są najniebezpieczniejszymi ze wszystkich śmiertelnych sług Mrocznego Księcia. Stają się nimi zarówno wojownicy o przerażającej bezwzględności, jak i demagodzy o pięknych umiejętnościach językowych. Szerzą zepsucie wśród nierozważnych i nieostrożnych, promując tak skrajną herezję i dewiację, że często powoduje ona szaleństwo na sam widok tych czynów. Wydaje się, że czempioni hedonitów prawie zawsze podążają tą samą ścieżką. Gdy stają się coraz bardziej pochłonięci swoimi celami i pragnieniami, oddalają się coraz bardziej od wszystkiego tego, co czyniło ich wcześniej ludźmi. Ci czempioni są dumni z niezdrowych darów, którymi obdarza ich Slaanesh. I otwarcie pławią się w pochwałach, którymi obdarzają ich ci, którzy jeszcze nie dostąpili takich przyjemności. Gdy osiągną w końcu punkt, w którym w ekstazie otrzymują błogosławieństwa, nie ma już dla nich ratunku. Niezależnie od tego, czy uda im się wynieść na pozycję księcia demonów, czy też zostaną odrzuceni jako pomiot chaosu, nigdy nie uciekną już od Mrocznego Księcia. Prawdą jest często powtarzane w uczelniach krain stwierdzenie, że nikt, kto otrzyma znamię Boga Chaosu, nie może być naprawdę zbawiony i nigdy już nie może zawrócić ze ścieżki chaosu. Ich dusze należą do ich mrocznego Boga i muszą pozostać na ścieżce, którą wyznaczył im Slaanesh. W przeciwnym razie, gdy zginą, czeka ich wieczna męka w kręgach uwodzenia. A co to za miejsce? Kręgi uwodzenia, znane również jako sześć kręgów, to sześć domen znajdujących się w sercu domeny Slaanesha w Królestwie Chaosu. Każda z nich jest krystalizacją największych pragnień Slaanesha, ułożonych w koncentryczne kręgi wokół jego pałacu.
Tylko przechodząc przez wszystkie 6 kręgów można dotrzeć do samego pałacu, co jest niemalże niemożliwym zadaniem, niezależnie od tego, czy mówimy o demonach czy śmiertelnikach. Kręgi można łatwo pomylić z rajami, ale ich hipnotyczny urok powoduje, że większość intruzów zostaje w nich uwięziona na zawsze, zmuszona do celebrowania aspektów rzeczywistości, które Slaanesh uważa za przyjemne. Te kręgi są wypełnione nienawistnymi szeptami, krzykami bolesnej ekstazy oraz wrzaskami tych, którzy zawiedli swoje bóstwo. Jednak w przypadku najskuteczniejszych czempionów Slaanesha nadchodzi moment, kiedy stają się tak zepsuci, że wszystkie resztki swego człowieczeństwa pozostawiają za sobą. Od momentu, w którym otrzymują swe błogosławieństwa, całe ich istnienie koncentruje się wokół niekończącej się pogoni za przyjemnością, ekstazą i spełnieniem własnych, egoistycznych celów. Po wyniesieniu do tej pozycji ich perspektywa staje się tak wykrzywiona, że czempioni postrzegają wszystkie inne stworzenia jako podporządkowane ich woli. Dla wybrańców Mrocznego Księcia wszyscy inni istnieją tylko po to, by służyć ich zachciankom. Jeżeli zaś chodzi o same 8 krain, to tutaj ilość kultów wyznających jeden z aspektów Mrocznego Księcia, czy też jakąś formę uzurpatorów starających się zająć miejsce Slaanesha, jest tak różnorodna, jak same przyjemności i tortury wymyślane przez hedonistów. Można te kulty spotkać w największych z wolnych miast, pod przykrywką na przykład Akademii Sztuki, jakiegoś muzeum, czy też wystawnego teatru. Można je również spotkać w brudnych dzielnicach, wśród domów publicznych i miejsc, w których organizuje się nielegalne walki. Ale również gdzieś w głębokich odmętach dzikich lasów zamieszkałych przez na przykład zwierzoludzi. Tak jak ze wszystkim związanym ze Slaaneshem nie ma limitów. Hedoniści tego bóstwa potrafią, oczywiście do czasu, ukrywać się bardzo, bardzo dobrze. I granica pomiędzy tym, co jest zwykłą fascynacją, a tym, co jest niezdrową obsesją, jest bardzo, ale to bardzo zatarta. Slaanesh zresztą bardzo ceni sobie zatarte granice, gdyż to właśnie wtedy nie widać, kiedy się je przekroczyło. I tak właśnie wygląda opis hedonistów tego bóstwa chaosu. Wiecznie poszukujących nowych emocji i doznań, pogrążonych bezgranicznie w pogoni za ekstazą, zawsze kończą tam, gdzie nie ma już dla nich nawet resztek człowieczeństwa. Slaanesh jest z tego powodu bardzo zadowolony. Nie mniej niż z tego faktu, że jest cały czas torturowany, niemalże od samego początku istnienia ośmiu krain.
Na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że opis hedonistów Wam się podobał i dzięki wielkie. Cześć!